Od setek lat papugi fascynowały ludzi. Podziwialiśmy ich wspaniałe ubarwienie, inteligencję, a przede wszystkim umiejętności naśladowcze. Papugi potrafią naśladować różnego rodzaju dźwięki, a również mowę ludzką. Potrafią kojarzyć określone sytuacje z określonymi dźwiękami i wtedy możemy mówić o pewnego rodzaju nawet porozumieniu między właścicielem a ptakiem.
Co kocham? Co chciałeś?
Skąd taki pomysł na takie zawody? Dosyć niezwykłe.
Na zachodzie konkursy takie są bardzo popularne i nawiązaliśmy współpracę z angielskim Parrot Society, ponieważ nie wiedzieliśmy zupełnie, jak taki konkurs przeprowadzić. Tam polecono nam panią, która zajmuje się sędziowaniem w takich konkursach. Jest to pani Irene Christie, znana w świecie popularyzatorka wiedzy o papuzich zachowaniach. I właśnie ona pomogła nam, ona była już dwa razy w dwóch mistrzostwach przewodniczącą składu sędziowskiego i ona właśnie wytłumaczyła nam, na czym to wszystko polega, jak należy te ptaki oceniać. Głównie jej zawdzięczamy całą ideę.
Podczas tychże mistrzostw chcemy zaprezentować umiejętności ptaków. Chcielibyśmy, aby w tej formie może zabawowej przemycić troszeczkę bardziej poważnych treści. Chcielibyśmy pokazać ogromny, zróżnicowany, barwny świat ptaków. Najważniejszą sprawą jest w tej chwili ochrona ich środowiska, ponieważ masowe wycinanie lasów powoduje, że być może wiele z nich nasze pokolenie widzi po raz ostatni i przyszłe będą mogły oglądać je wyłącznie na fotografiach. Nie chcielibyśmy, żeby do tego doszło.
Dobranoc.